Co sprawia, że jesteśmy rodziną? Czy to mama, tata i dzieci? A może dom z białym płotkiem? Przez lata mówiono nam, że tak wygląda rodzina. Ale rodzina to nie obrazek, to uczucie. To poczucie domu i bezpieczeństwa. I bezwarunkowej miłości. Dziś rodziny mają różne formy. Jak piękna tęcza więzi. A w sercu każdej jest miłość. Gdy zdecydowaliśmy się na adopcję, pytano nas, czy dziecku nie zabraknie mamy. Odpowiadaliśmy, będzie miało dwoje kochających rodziców. Nasza córka nie myśli o tym, że ma dwóch ojców. Ważne, że ktoś czyta jej bajki na dobranoc. Naszą tradycją są soboty o wschodzie słońca. Razem pijemy kawę lub kakao i patrzymy, jak wschodzi dzień. To nasz wspólny czas. I wtedy czujemy, że to jest wszystko, czego potrzeba. Moja tranzycja była drogą całej rodziny, ale córka zrozumiała to najszybciej. Powiedziała tylko: nadal jesteś moim tatą. Po prostu jesteś teraz szczęśliwszy. Dzieci widzą miłość w najczystszej postaci. Nie etykiety, tylko serce. Czasem pytają, kto z nas jest tatą, a my po prostu jesteśmy rodzicami. Obie opiekujemy się dzieckiem, przytulamy i stawiamy granice. To partnerstwo. Rodzina to drużyna i wsparcie. To miejsce, gdzie możesz być sobą. Nie definiuje jej forma, tylko miłość. Bo na końcu liczy się tylko miłość.